No i już po wszystkiemu. Wszystko się udało. Po co ten filmik robię? Żeby wam pokazać, jak wygląda lampa po takiej przeróbce, bo często pytacie mnie, czy gdzieś widać ingerencję, czy coś jest cięte, e, spawane i tak dalej. Otóż nie, otóż lampa była rozklejona, klosz oddzielony od obudowy, e, wszystko porozkręcane, wymienione, e, wymieniona przesłona soczewki na oryginalną europejską i ponownie lampa złożona, oczywiście sklejona na oryginalny klej, czyli tak jak jest to fabrycznie robione.